Tym razem w czerwonym narożniku z Jirim Prochazką. I przyjmuje kopnięcie na głowę w pierwszych trzydziestu sekundach walki. Jiri Prochazka próbuje od razu Mamed. Jeszcze raz, teraz kopnięcie okrężne z wyskoku. Co tutaj się dzieje? Eee, Mamed tu ładnie podbródkowym ogłusza i e, overhand, e, spinning back fist u Jiriego. Tutaj ładne, ładny knockdown w wykonaniu Mameda Chalidowa.
Fast pace here in the early going.
Okej, na gardę dużo przyjmuje. Co dziwne u Jiriego, zazwyczaj przyjmuje na czoło albo unika. Kolejny high kick.
Of kicks.
I overhand ogłusza ma, yy, Jiriego Prochazkę. Nietrafione yy, latające kolano.
Continues to attack that area to great effect.
Oj, rozcięcie pojawia się u Mameda na twarzy.
Aggressive approach as we've seen out of him in his U F C career.
Hmm. I knockout! Jiri Prochazka obrócił się wokół własnej osi, no i dostał kopnięcie na twarz.
Yeah, that was just a gorgeous shot to end the making sure the opponent really saw it.